Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Rocket League na moim kanale, a dzisiaj mi towarzyszy Boluś
Siemano.
oraz Tanas.
Dzień dobry.
Rankingowe, trójeczki, rankingowe, rakietowe.
Ranki było, nie.
Lecimy.
Ty, ale dziwna mgła jest. Fajnie.
Jestem ósmym.
Nareszciu.
Ale
Sorry, czekaj.
Jadę, panowie, jadę.
dobra, GG już piszę easy. O kurde, dobrze nie napisałem, <laughs> bo
Synergia.
Jadę do prawej.
doszli jednak. Ej, nie team. Wykorzystajmy to, co?
Łe!
Kurwa, jakie kick-offy mam słabe, ty.
Masz bolek. Ale zmieszali się, nie?
Jestem lewa.
Zarobiście.
No, ja odbił to, nie? Dotknął, byś miał idealną.
No.
Uuu. Ja w szoku.
Kurwa.
Masz? Wiesz.
Stop. Czekaj.
Czekam, poda. Siedzi?
Nie.
Dobij, mordeczko.
Nie!
Zbijam jeszcze na bok.
Czekaj, biorę boosta. Nie mam boosta. Fuck. Ja stuprocentowej nie trafiłem. Nie mam tego.
Dobra, stoję Tanas.
Czekam.
Wyjedź. Wyjedź, wyjedź.
Wolałem poczekać.
Dobra, bierzcie.
Podrzucił.
Jak oni to podbijają, stary?
Jadę w to.
Ja nie wiem.
Odbija mi się. Kurde, zrypałem to.
Pasa!
Dobra, sam mi dobił, ale ja powinienem to skończyć, za szybko sobie wyskoczyłem, bo miałem idealnie sam na wprost.
<laughs> Dobrze jej. Dobrze
O, byłaby
GBN.
ty.
ładnie bym sobie to skończył, jo.
Chłop w szoku, nie wie, co się dzieje, nie?
A, gitara.
Kto jedzie?
Ja.
Może. Ja do lewej.
Ja! Bierz to. Przejąć? Dobra, czekam.
O Jezus.
Czekaj. Aj, za mocno, bo ty byłeś ten, sorry.
Nic z tego nie zrobię.
Cofam. Wywaliło gościa.
Wyszedł. Nie no. Jednak może internet mu wyrzuciło.
Biorę. Trzymam tu jednego.
Teraz będą bronić.
Bierz to.
Biorę. O, odbiję od bandy. Kubaniec. Cofam. Zbiłem.
Nice.
Ua.
Pa!
Nie mam boosta, nie?
Prawie. Fuck, nie trafiam tym autem.
Brawo, Tanas. Przyjmuję.
Jestem lewa.
Łe.
Masz?
Nie. Jeszcze raz góra.
Minął mnie, ale ładna akcja. Szkoda, że wyszedł, bo naprawdę ten mecz mieliśmy na spokojnie do ugrania też.
Nie mam.
Nie mam boosta.
Ja też nie mam.
Fucking. Chciałem porobić coś, ale...
Uwaga!
Leci, tak?
Brama, brama, brama.
Co on zrobił?
Odbił od sufitu.
Jak ja po boosta byłem, miałem dwa.
Co za chłop.
Niepotrzebnie tu leciałem do niego.
Ja pierdzielę.
Jo. Dobrze jest, 1-1.
Ej, bolek do lewej.
Jo. Wjeżdżam na bandę.
Siedzi.
Też nam tak nie, patrz, nam nie wejdzie tak, nie?
Nie.
Gorzej jak chłopy będą miały farta.
O!
Ale to weszło.
Brawo. Myślałem, że ta przebitka pójdzie do naszej bramki, ale dobrze.
Gościu chyba trafił, nie?
O Boże, jak tym autem można grać?
Nie, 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 patrz.
Nie.
Którym?
Wydawało.
To jest tak płaskie, chłopie, kurwa, jak dupa trzynastolatki.
No, ciężko się nim gra. O, to taka nie.
Jedź.
Widzisz, w poprzedniej akcji widziałeś, jaką on świecę sobie do góry od razu podbił.
O shit.
Lecę. Kubaniec. Nie chciałem. Zostaw.
Lewa.
Podaj zgrywał. Aj, odbił.
Co gościu zrobił?
Uważaj, mordo, sorry. Ja wiesz co, wracałem do bramy. Popchłem go.
Nie wiem, co się dzieje.
Kurwa, ja wracałem i nie mogłem nic zrobić, bo byłem na tym, na wyskoku.
Łe!
Ja pierdolę.
Zarzuciło mnie, stary.
Pobierzcie to.
Co tu się dzieje?
<laughs> Ej, co jest? Nie mogę piłę trafić.
Ja, nie, jeszcze boosta mi zabrał. Nie mam boosta, chłopie.
A wybroni to nie.
Poprzeczkę urwało prawie.
Boosta znowu nie wziąłem. <laughs>
Gościu mnie chciał rozwalić.
Ej, jest kontra, puszczam.
Bez boosta, pa.
Ej, jest gościu już.
Nie mam boosta, stary.
<laughs>
Nie lubię też takiej gry, bo nic nie dzieje się, bo oni muszą się bronić.
Uwaga.
Dawaj, jestem prawa.
Gościu ledwo co trafił.
Jesteś prawa cały czas?
Tak.
Za mocno, sorry.
Ja pierdzielę.
Kurde, ale fajnie, napadanie nam fajnie idzie granie.
Ja to bym chciał, żeby oni zrobili taki tryb, chłopie, że są mecze. Twoja będzie.
No są mecze przecież.
Ale <laughs> chodzi, nie dokończyłem. Mecze, gdzie masz 100% boostu. Wiesz, o co chodzi?
Daj spokój.
A, no to by nie było głupie. Grałem ci.
O, ale wrzuta, nie?
Inne odliczanie jest, to mi się zdaje.
Czemu? Go.
To się inaczej było.
Ech, nie, no jak?
No mnie inaczej, chłopie, na przykład. I babka z chłopem gadali.
Babka z chłopem! Chłop babkę za rzepkę szarpie.
Babka z chłopem. <laughs> Good, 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 Malina.
Pozdrów. Dziadek z babką, kumpla, ciotki brata, kuzyna, siostra brata.
To ja o piątej zaremizam.
O! Ekipa, jedź Bolek.
Dobra, władca pierścienia, jedź Dawid.
Ja się cofam. No, w sumie niepotrzebnie, mogłem jechać pusta.
Nie wiem, co odwaliłem?
Dobrze, dobrze, mi poda, pa.
Nie, przestań, kurwa. Poleciałem jak...
No nie.
O, to będzie ciekawy meczyk, bo latają wszyscy fajnie. Tanas lata fajnie. Oni latają fajnie.
Wiel.
Bierzesz? Piękna podrzutka.
Jestem lewa.
Czekaj.
Patrz!
Nie, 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 nie.
Dobrze, że się nie...
Co tu się odjebało? Nie mam boostów.
O, mi przydupcił.
A tak ładnie mi kurde leciało, ale boost mi się skończył. Nie wiem, jak oni to robią, że właśnie gdyby to faktycznie...
Ajdź.
Zostaw.
Strasznie pchają, co?
Lód jest, wiesz? Ajajaj.
Lód jest.
Moja... Ale mu zgrałem. Dobra.
Bierz to nas.
Sorry, musiałem boosta. Pustą, znaczy masz gościa tylko. Moja.
<laughs> Tylko gościa mam.
Wiesz? <laughs> Pusto, tylko gościa masz.
<laughs> Sorry, no, nie zauważyłem na początku.
Siedzi. Nice.
Chyba ci wjechałem trochę. Czy to Tanasowi?
Nie, dobrze, dobrze, jak byłeś bliżej. Ja bym nie dojechał do tego.
Co?
No dobra. A widzisz, dobrze że byłem, <laughs> się odbiłem, bo bym poślizg padł inaczej.
Uff. Good, good. Jedź.
Dawid się spocił aż.
No wiesz, jak mi się łapy pocą, stary? Jakbym z klosza wyciągnął.
Dobrze, bo odwijam w bramce, nie wiem czym wziął.
Leci. Dobra, odbija się.
Leci?
Czekam, daj boost, boost, daj boost. Moja. No ale nie mam jak lecieć po to.
Pa. No patrz, wziął to!
Przejmuję gościu. Powiedziałem.
Ale fajnie, jakbym wiedział.
Wrzutka. No dobra.
Czekaj, wrzucę to.
Fiutka na fiutka.
Bo jestem z drugiej.
Fuck, wszystko mi blokuje.
Lecę w to i wrzucam. Za plecami miałeś.
Nie, wybiją. Tanas twoja. Nice.
Brawo, ładnie. Fajnie się gra. Brawo, Tanas.
Biorę to.
Okej.
Mautem nie potrafię dobrze uderzyć piłki.
Tanas.
Nice.
Brawo, przyjmuj, jadę.
Jezu.
Go.
Szybko.
Kubaniec. Brawo, ładny strzał. Brawo. Myślałem, że to już nie wejdzie, nie?
Zero.
Good, good, Malina, good.
Chłop bokiem. Jebnięty.
<laughs> Zarzuciło.
Jedź.
Jak w 35.
Prawo jadę. Brawo.
Patrz, teraz dobi.
Gościu go.
Twoja do nas? Czy brać?
Mam mało boosta fest.
Dobra, ja wezmę. Dobrze.
Tanas? Nice, brawo.
Uwaga, weźmie.
O kurwa.
Nice.
Dobra, mam boost git. Dobra, już jest gitara.
Milimetry.
Nie mam boosta, fuck.
A mnie nie ma, mnie nie ma. Musiałem zostać z tyłu.
Ej, fajnie się trójki gra, chłopie.
No ja dlatego ja wolę trójki o wiele. My nawet z Tanasem jak sami graliśmy, to graliśmy... To braliśmy gościa z kopa, tylko to wkurwia czasami, bo nie możesz się dogadać, nie?
Czasami zaczęli samobóje strzelać gościu, nie?
Ole mi zajebał. <laughs> Dawaj. Uważaj plecy.
A, nie widziałem go.
Dobra, odbij się.
Uwaga, leci bolek. Bierzecie?
Nie ma, nie ma, nie ma.
Jest, jest,
Kurde.
Nie ma, nie ma, nie ma.
jest, jest.
Nie, bo ja tu z boku byłem i myślałem, że będzie
Kurwa.
No nie, ja też jak w bramce jestem, tak średnio widzę, czy nie wiem, czy wpada, czy nie.
poprzeczka.
O, a tu czy ten, czy ten by skończył to, nie?
On uderzył, chłopie. Ten drugi uderzył go, chłopie, w ten, w tył. Popchał go.
Dobra. Jedno lewo.
Jadę do prawo.
Jop.
Kurwa, jakbym miał boosta, fuck. Aj, myślałem, że przeczytam to.
Nice.
Nie dam rady skończyć tego. Boosta mi. Ja nie wiem, jak oni to robią, że oni kurde im boosty starczają na wszystko.
Uważaj. Stoję, Buda.
Uwaga.
Tak lekko se zgram. Oj, że mogę mocno.
Nice.
Dawaj.
Ciężko.
Luz. Uwaga. Brawo.
Nie!
Ojej, dobra kontra i mają. Brawo.
Essa pedały.
O, brawo, to ładnie żeś odbił.
Ładnie, obi się fajnie. Pyk.
Rozwaliłem typka. Dobra, mamy to chyba.
Mamy ten mecz, no.
Pięknie, jeszcze by gdyby nie to, to
Bo jakbym miał chwilę, no.
No.
by było 3. Ładnie, brawo.
Żeby wpadł.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
3 razy win.
3-2.
Dawaj.
Ten, no to jest trzeci. Ten jak wygrałem, będzie trzeci.
Bomba.
Wygraliśmy z ten, co gościa wywaliło.
A jo, no.
Bierzesz?
Jop. Odbij mi się.
Jestem, środek.
Ajajaj. O Jezus. Mam wypadek mały. Zadzwoni ktoś po straż?
Nie ma straży.
Ale brawo, podał ci.
Siedzi?
Nie ma.
Odbijesz? Nie, nie odbijesz.
A, wiem.
Co za gość! O, ten w różowym będzie latał.
Przeciągnął ostro.
Silny jestem, co zrobił. Brałeś tu busta dawno po lewej z tyłu? Bo nie wiem, czy czekać na niego.
Ja?
Nie, Dawid.
O Jezus, bierz, bierz, bierz.
Dobra, mam. Kurde.
Trafił.
O Jezu, nie trafiłem. Trzymaj to nas. Łe.
Musiałem cię popchnąć.
Dobrze, przedłuż to. A wziął to ciul.
Tanas, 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 Tanas. Brawo.
Ładnie.
Uwaga, wziął.
Plus. O, spokój, spokój, spokój.
Jedź, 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 trzymaj.
Bierzesz Bolek?
<gasps> Rozwalał mnie już, nie? Ale fart. Dawid jest... Kurde, nie wiem jak.
Nie było mnie na środku, byłem z tyłu.
O Jezu, boosty wszystkie wybrał ten różowy, nie? Kurwol.
Musiał to zrobić.
Ale mu zajebie, nie?
Ej, dziwny ten mecz, co?
No tak trochę.
Ej, jeździ, rozwala, uważaj.
No patrz, no gościu nie...
No nie!
No rozwalił, ty. Rozwalił ciebie?
No chciał mnie rozwalić, żebym podskoczył i chłopia piłka na mnie leci, nie? I prawie to wyciągnąłem.
<laughs> Co za chłop?
Patrz to. Pa.
Mm.
Już nie wiedziałem, co robić, nie?
Masno face, Kajonis. I jedź, Bolek.
Kurwisyn.
Kurwa.
Ej, jedzie rozwalać tylko, frajer jebany.
Nie ma nigdzie boosta, dobra jest.
Ale mnie porobił.
Frajerska chmura.
A, wziął mi boosta, fuck. Ciężki mecz będzie strasznie, ty, bo oni dziwnie grają.
Się rozwalają to już całkowicie. Pojedzie mnie rozwali gościu.
Rozwaliłem jednego.
Uważaj! Nie trafił. Łe. Nie mam boosta, stary.
Rozwaliłem jedno.
Ja.
Ja.
Uważaj plecy.
Co oni puszują, ty?
A masz, frajerze.
Ło.
Brawo, Tanas.
Dobrze.
Dawaj.
No nie wierzę w chłopa.
Kurwo.
O, leci, jest, siedzi.
Leć mała, leć mała.
Nie wierzę w niego.
Wyciągnął. Fuck.
Nie trafiłem. Kurde!
Brawo, Tanas. Tak jest.
Bija się. Fuck.
Biorę. No bierz, bierz, bierz.
Nie rozwalę go.
Ej, ten gościu ma takiego laka, stary, widzę, że szok.
Dawid? Do plecy.
Aha, nie ten niski.
<laughs> Nie, nie, ta przewrotka.
Bierz. <laughs> Ja nie wiem, co ja robię w ogóle, ty.
Ja też.
Nie leć.
50 sekund.
Brawo.
Odbij się, odbij się, odbij się, odbij się. Aha. Dawaj Tanas, wyjedź, no to już nie ma czego bronić.
Jest, bramka!
Jest!
Ale ich zrobiłem.
To nie ma czego bronić.
Jedziemy!
Ładny save.
Ja chcę bronić, gościu.
Toksik, ty! Toksik, u mnie gościu jeździ stary i rozwala wszystkich.
Zaraz napiszę, że jest... Nie no, tu rasizm. Napiszę zaraz.
O nie.
Ajajaj.
Boosta nie wziąłem. Nice.
Leć mała!
Ładnie.
Tak jest!
What a save, bro!
<laughs>
Zobacz na chłopa. Ty, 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 ty.
We dwóch.
<laughs> Czemu on się nie zrolował?
Jedź, jedź, bylebyśmy teraz kurwa nie przejebali tego.
Odbij się, odbij się, odbij się, odbij się.
Nie ma opcji.
Nie we dwóch, nie we dwóch. Tak jest!
GG, panowie.
Tak jest!
No i tak ma być. <laughs>
Shut up, you. <laughs>
Jedź, jedź, Dawid, jedź, dobra, jeszcze trwa. To wytrzyma 24 sekundy. O. Nie trafiłem tego.
Aj, prawie.
O, bramka.
Uuu.
Ej, 3 sekundy.
Ej, dobra, weź, bo jak pierdolę. Dobra, to jeden zostań w bramce. Jadę na lewo. Zostań w bramce. Niech się odbije jeszcze.
GG. No, GG.
Dobra.
GG Girls. <laughs> Dobra, mordeczki, także to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Wpadajcie do chłopaków, linki w opisie. I co? Widzimy się w następnych odcinkach, także papatki na razie, trzymajcie się, hej!
Cześć.
Cześć.